Moja ostatnia w tym tygodniu, ale jeszcze nie ostatnia w tym miesiącu propozycja surówki to podstawowa surówka z czarnej rzepy. Wybrałem czarną rzepę, ponieważ jest ona zdrowa, ale przede wszystkim smaczna, choć myślę, że w naszym kraju jednak mocno niedoceniana. Pamiętaj, wybierając czarną rzepę, wybieraj te średnie bądź te mniejsze. Te duże są najczęściej puste w środku, łykowate, przerośnięte i mało smaczne. Rzepę obierz, zetrzyj na tarce o dużych oczkach, posól i pozwól zmięknąć. Robiąc surówkę, dodaj do niej czosnek, jeżeli lubisz. Ja dodaję dwa ząbki. Nie lubisz? Nie dodawaj. Wystarczy śmietana i pieprz i surówka w podstawowej wersji jest już gotowa. Chcesz zmienić troszkę tą surówkę i nadać jej głębi wyrazu? Dodaj suszonych ziół. Ja dodaję czosnek niedźwiedzi, ale dodaję również mieszanki Café de Paris. A czasem zdarza się, że dodaję ziół prowansalskich, czasem po prostu suszonej bazylii, czasem po prostu suszonego tymianku. Wszystkie świetnie się w niej sprawdzą. Chcesz nadać jej lekkości? Dodaj soku z cytryny i pozwól się surówce przegryźć. Surówka z czarnej rzepy świetnie sprawdzi się do mięs białych i czerwonych, do ryb, a wersja premium już niebawem.